Jakby taki lekki ból głowy oraz ogólne osłabienie. Położyłem się, wziąłem książkę, bo czując się źle, prawda, myślałem, że się położę, to mnie przejdzie.
No właśnie objawy, jeżeli chodzi o moją osobę, były trochę inne niż u męża, bo miałam takie wrażenie, że mam zawał serca, bo się po prostu dusiłam. Brakowało mi powietrza.
Gdy zorientowałem się, że coś jest nie w porządku, zadzwoniłem na pogotowie ratunkowe. Jechała karetka pogotowia, dzwonkiem dali znać, że są. Podniosłem się z łóżka, podszedłem do drzwi i przy drzwiach całkowicie osłabłem, tak, że ledwo przekręciłem zasuwę w drzwiach. No, przede wszystkim otworzyli okna na przestrzał, prawda? Także był silny ruch powietrza z zewnątrz. Przyjechała straż pożarna, stwierdziła, że jest silne stężenie tlenku węgla. W początkowej fazie nie było wiadomo, jakie będą skutki, czy nie będzie obumarcia jakiejś części mózgowej. Dlatego w świetle tego, co ustalono, przyczyną było podłączenie sąsiada się do kratki wentylacyjnej z przewodem kominowym.
Jak się ma takie urządzenia w domu, jak piece gazowe, to wszelkie objawy niepokojące, jeżeli chodzi o samopoczucie, wszelkie objawy trzeba traktować poważnie.